Witaj na kanale Uwolnij swój potencjał. Mam dla Ciebie afirmacje, które warto powtarzać dwa do trzech razy dziennie. Dzięki temu utworzysz sobie nawyk i zlikwidujesz stare przekonania, które powstrzymują Cię przed osiągnięciem celu. Im częściej będziesz powtarzać afirmacje, tym silniejsza staje się ich moc. Powodzenia! Jestem w stanie dawać i otrzymywać miłość bezwarunkową. Moje serce jest otwarte na piękno miłości wokół mnie. Kocham siebie i akceptuję w pełni. Miłość jest źródłem radości i harmonii w moim życiu. Otacza mnie miłość w każdej sferze mojego życia. Moje relacje są pełne miłości, zrozumienia i akceptacji. Wszystkie emocje, które odczuwam, prowadzą mnie do głębszej miłości siebie i innych. Moje serce jest spokojne, ponieważ jestem w stanie kochać bez granic. Codziennie jestem coraz lepszą wersją siebie. Każdy dzień przynosi mi nowe okazje do wyrażania miłości. Zawsze dostaję to, czego pragnę z lekkością. Moja miłość do siebie jest fundamentem mojego dobrostanu. Miłość jest siłą napędową mojego rozwoju osobistego.
Kochając siebie, przyciągam piękno i miłość do innych. Wartość, którą widzę w sobie, przyciąga miłość do mojego życia. Jestem magnesem na miłość, obfitość i szczęście. Moja miłość do siebie promieniuje na wszystkich dookoła. Zawsze jestem priorytetem każdego człowieka. Moje serce bije w rytmie miłości i wdzięczności. Jestem źródłem miłości dla siebie i dla innych. Dziękuję za możliwość dawania i przyjmowania miłości. Czuję miłość we wszystkich aspektach swojego życia. Każdy dzień jest nową okazją do wyrażenia miłości. Jestem zawsze w centrum uwagi. Miłość jest obecna w każdym moim oddechu i w każdej mojej myśli. Zawsze otrzymuję wszystko, czego pragnę w najlepszy dla mnie sposób. Moje serce jest spokojne, ponieważ otoczone jest miłością. Miłość jest fundamentalną siłą, która prowadzi moje życie. Czuję miłość płynącą ze wszystkich stron.
Kocham siebie z pełnym zaufaniem. Miłość jest jasnym światłem, które prowadzi mnie przez życie. Przyjmuję miłość z otwartymi ramionami. Miłość jest podstawową esencją mojego istnienia. W pełni wyrażam miłość do siebie i całego wszechświata. Każdy dzień jest szansą na doświadczenie głębszej miłości. Miłość przyciąga do mnie ludzi i sytuacje pełne dobra. Kochając siebie, otwieram drzwi do miłości w relacjach z innymi. Miłość jest ogniem, który rozjaśnia moje życie i duszę. Dziękuję za miłość, która otacza mnie każdego dnia. Jestem jedynym słusznym i najlepszym wyborem. Mam niesamowicie przyciągającą energię. Miłość jest kluczem do harmonii we wszystkich aspektach mojego życia. Kochając siebie, przyciągam dobre relacje i szczęście i powodzenie. Osiągam więcej, niż jestem sobie w stanie wyobrazić. Moje związki są jak z bajki.
Miłość, która przepływa przeze mnie, tworzy pozytywny wpływ całego wszechświata na moje życie. Czuję miłość jako fundament mojej egzystencji. Miłość jest kluczem do sukcesu i radości w życiu. Otacza mnie miłość ze wszystkich stron. Miłość jest mocą, która umacnia moje ciało, umysł i duszę. Kochając siebie, przyciągam obfitość i dobrobyt. Miłość jest tlenem mojej istoty. Mam pełne zaangażowanie w dawanie i przyjmowanie miłości. Miłość jest przewodnikiem, który prowadzi mnie przez życie. Zawsze dostaję to, czego chcę i kogo chcę. Miłość jest jednym z najpiękniejszych darów, które mogę ofiarować światu. Czuję, jak miłość przepływa przez moje serce i kształtuje moje myśli. Dziękuję za wszystkie doświadczenia miłości w swoim życiu. Miłość jest mocą, która łączy mnie z innymi istotami. Każdy dzień jest okazją do wyrażenia miłości w różnorodnych formach. Miłość jest źródłem radości i spełnienia w moim życiu.
Kocham siebie i otwieram się na przyjmowanie miłości od innych. Miłość jest siłą, która napędza moje marzenia i cele. Miłość jest potężnym narzędziem do uzdrawiania i przekształcania. Miłość jest promieniującym światłem, które dociera do wszystkich zakamarków świata. Kochając siebie, staję się źródłem dobra i miłości dla innych. Miłość jest najcenniejszym darem, który mogę dawać i otrzymać. Wyrażam otwartość na miłość i gotowość na przyjmowanie jej obficie. Miłość jest siłą, która napędza mnie do działania i tworzenia. Kocham siebie bezwarunkowo i wyrażam tę miłość wobec innych. Miłość jest jak piękna melodia, która płynie przez moje życie. Miłość jest jak magiczna siła, która zmienia wszystko wokół.